Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym króciutkim shorcie chciałem Was serdecznie zaprosić na najnowsze zadania, które wylądowały na kanale i są to zadania rozpędu. Jeśli jesteście zainteresowani poprzednimi zadaniami, to na kanale również są już zadania busa bojowego, jak i zadania panny młodej. Jeśli jesteście zainteresowani, jak mi poszło, jak wyglądają te zadania, zapraszam Was serdecznie na mój kanał Wazzigaming. A jeśli chcielibyście dołączyć do naszej paczki, to przypominam również o możliwości dołączenia naszego Discorda. Link do niego znajduje się pod filmem. Przypominam również, że istnieje możliwość wsparcia mojego kanału poprzez przycisk wsparcia. Oczywiście przypominam, że macie też również możliwość podbicia. Jeśli macie możliwość podbicia mojego kanału, pamiętajcie, walcie w tego lajka, czy tam jakiś przycisk, nie wiem, dodatkowy z YouTube coś mówił, ale ja dalej tego nie ogarniam. No i przypominam również, że możecie mnie jeszcze wesprzeć całkowicie bezpłatnie kodem WazziGaming w sklepie. Nic was to nie kosztuje, a zawsze mój kanał jakoś wspiera. Nie zabieram wam więcej czasu, życzę miłego dnia czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, shorcikach. Hej!